Panie Boże, który jesteś samą prawdą i źródłem wielkiej prawdy, bądź uwielbiony. Proszę Cię o światło i o siłę oraz o mądrość, abym mógł uwolnić się od wpływu sekty, która mnie zniewala, ogranicza i degraduje jako osobę ludzką. Wstępując w szeregi sekty, nie szukałem prawdy, nie szukałem Ciebie, Panie, ale siebie. Była to ucieczka przed problemami, a przede wszystkim przed samym sobą. Chcę stać się na nowo człowiekiem wolnym. Chcę tylko Tobie, Panie, oddawać cześć i hołd, jako Twoje dziecko. Niech światło Ducha Świętego prowadzi mnie przez życie ku Tobie, Boże, który jesteś samą prawdą i miłością. Amen.